Dzień dobry, dzieci! Poznajecie mnie? <laughs> Tak, to ja, pani Teatrzyk. A wiecie, gdzie jestem? No pewnie, że w bibliotece. Już niedługo się tu spotkamy. Będę wam wypożyczać książki. Nie, pewnie, że nie będę wypożyczać wam książek. Po prostu odbędzie się tu przedstawienie. 5 grudnia o godzinie 11, czyli jak zwykle w Gminnej Bibliotece Publicznej w Czernicy, będziemy mogli się spotkać. Na razie tylko online, ale serdecznie zapraszam. Włączcie tablety, telefony albo komputery i zobaczmy się już o 11 na przedstawieniu o Świętym Mikołaju. A jeśli macie pomysł, jaki bohater mógłby się pojawić w przedstawieniu, napiszcie w komentarzu pod filmem. To co? Widzimy się 5 grudnia? To jedyna i niepowtarzalna szansa. 11:00, 5 grudnia. Do zobaczenia!